W dwudziestym rozdziale Księgi Wyjścia są takie słowa. W czwartym wersecie. Nie będziesz czynił sobie żadnego rzeźbionego posągu, ani żadnej podobizny czegokolwiek, co jest w górze na niebie, co jest nisko na ziemi, ani co jest w wodach pod ziemią. Nie będziesz oddawał im pokłonu, ani nie będziesz im służył, bo ja jestem Pan, Twój Bóg, Bóg zazdrosny, nawiedzający nieprawość ojców na synach, do trzeciego i czwartego pokolenia tych, którzy mnie nienawidzą, a okazujący miłosierdzie tysiącom tych, którzy mnie miłują i strzegą moich przykazań. To jest drugie przykazanie Boże. Ono jest oczywiście zawarte w każdym przekładzie Biblii, jednakże jeżeli chodzi o nauki katolickie, to jest ono z nich usunięte. W katolicyzmie jest taka książka, Katechizm Kościoła Katolickiego. Jest to taka jak gdyby, katolicy mogą tak mówić, że jest to Biblia w pigułce. Są najważniejsze rzeczy, które są potrzebne, wymagane do zbawienia. Jednakże jeżeli chodzi o zawarcie tam dziesięciu przykazań, ja tutaj przeczytałem tylko to jedno, drugie, ale w katechizmie Kościoła Katolickiego to przykazanie zostało usunięte i zastąpione kolejnym, a ostatnie, ażeby liczba dziesięć się zgadzała, zostało podzielone na dwa, mimo że jedno bez drugiego raczej nie ma sensu. Chcę się tu skupić na tym drugim przykazaniu. Drugie przykazanie, niefortunnie usunięte przez Kościół katolicki, jest bardzo ważnym przykazaniem, bo pokazuje, jak Bóg zapatruje się na czczenie czy uwielbianie kogokolwiek innego, aniżeli On sam. W księdze Izajasza Bóg potwierdza, że On chce, żeby przychodzić do Niego, żeby uwielbiać tylko Jego, a Kościół rzymskokatolicki niestety odszedł od tych praw Boga, bo to jest bardzo ważne prawo Boga, bardzo ważne. Kościół katolicki od tego odszedł i oprócz Boga on po prostu dołożył coś jeszcze. Oprócz Boga czci również innych bogów, bo traktuje ich jak bogów, więc zresztą Bóg zawarł takie słowa w Biblii, niejednokrotnie one są pokazane, że ludzie, którzy dopuszczają się oddawania czci komuś innemu, aniżeli on sam, dopuszczają się bałwochwalstwa, wielobóstwa i on nazywa tych wszystkich innych ludzi, do których oni się zwracają, ludzi czy nawet aniołów, nazywa Bóg bożkami.
I takich właśnie bożków ludzie stworzyli sobie podobizny, zakazane przez Boga, ale ludzie porzucili to prawo Boże i zaczęli tworzyć podobizny. I tych podobizn jest mnóstwo. Jest tak wiele, że nie ma człowieka, który mógłby własnym rozumem ogarnąć je wszystkie. Warto też pamiętać, że podczas czterdziestoletniej podróży Izraelitów przez pustynię, tam sobie też stworzono bożka. Katolicyzm się wypiera, ale robi to samo, bo Izraelici stworzyli sobie cielca ze złota, którego nazwali Bogiem, który ich wyprowadził z Egiptu. Także oni nie oddawali czci, nie, nie wychwalali tej krowy ze złota, tylko Boga, który ich wyprowadził z Egiptu, ale po prostu byli w stanie nadać mu taki kształt, taką formę, formę po prostu jakiegoś byka, cielca, po prostu takie było ich wyobrażenie wtedy i to mu nadali, ale nazywali go, nazywali go Bogiem, który wyprowadził ich z Egiptu. Jednakże Bogu się to nie spodobało i tam wielu ludzi padło trupem na pustyni, bo Bóg jest duchem, nie ma żadnego kształtu i nie życzy sobie, ażeby nadawać mu kształt według ludzkiego zamysłu. Tego właśnie Bóg nie cierpi, a ludzie niestety to robią. Mało tego, dzisiaj oddaje się cześć nie tylko Bogu samemu, ale oddaje się też cześć stworzeniu. W liście do Rzymian jest taka praktyka zakazana, bo Bóg powiedział, pisane to jest w liście do Rzymian przez apostoła Pawła, że ludzie porzucili chwałę nieśmiertelnego Boga na rzecz chwały śmiertelnego człowieka, jakichś stworzeń i tak dalej, i tak dalej. Dlatego to jest bardzo nie w porządku względem Boga. I tak, dzisiaj mamy bardzo wiele podobizn, do których właśnie się ludzie modlą. Ludzie powiedzą, że nie modlą się do tych podobizn, ale modlą się do tych właśnie, do tych, no niestety ludzi, no taka jest prawda, które te podobizny przedstawiają. Ale dokładnie to samo robili Izraelici na pustyni. Dokładnie robili to samo. A ludzie dzisiejsi nie modlą się już tylko do Boga. W rzeczywistości oni bardzo rzadko się modlą do Boga, a modlą się do jakichś patronów tak zwanych, czyli istot, no to są głównie ludzie, którzy patronują jakichś im problemów, jakichś, jakichś sprawom, z którymi właśnie ludzie mają problemy. I tak, jest to na przykład modlitwa do Maryi, Są podobizny maryjne, są to obrazy, są to figury, są to jakieś płaskorzeźby, czy rzeźby, czy jakiekolwiek malunki. Maryja się objawia na kawałku drewna, czy na jakimś materiale i tak dalej, i tak dalej. Ukazuje się jako sama, czy jako kobieta z dzieckiem i jedno i drugie jest w koronie, mimo że kiedy Pan Jezus był malutki, bo to ta podobizna pokazuje Maryję, czyli matkę Pana Jezusa i jego samego. Tylko że kiedy Pan Jezus był mały, to jego matka nie była żadną królową, nie była jakoś wyniesiona do jakiejś wielkiej chwały, także tutaj jest bardzo poważne zwiedzenie. No ale jeżeli Maryja pokazuje jakieś sztuczki cyrkowe, to ludzie idą za nią i tworzą właśnie takie podobizny. Ryciny jakieś, tworzą malunki, obrazy, figury, monumenty. Dlatego jest teraz tak bardzo wiele takich rzeczy. A skoro sobie Bóg tego nie życzy, no to nie wolno tego robić. Tyle tylko, że Kościół rzymskokatolicki robi to ze względu na to, że na sprzedaży takich właśnie obrazów, czy figur, czy jakichś tam wielkich dzieł sztuki ludzkiej, na tym się zarabia dużo pieniędzy. No niestety Bóg o tym mówi coś zupełnie innego, bo jemu to się nie podoba. Jemu nie podoba się to do tego stopnia, że zawarł w Biblii, w Piśmie Świętym zawarł takie przestrogi. W piątej Księdze Mojżeszowej, czyli w Księdze Powtórzonego Prawa, w dwudziestym siódmym rozdziale, w wersetach od piętnastego do dwudziestego szóstego, napisał tak. Przeklęty mąż, który wykonuje rzeźbiony wizerunek lub lany posąg, obrzydliwość dla Boga, wytwór ręki obrabiającego drewno i metale, który go umieszcza w ukryciu. Także jak widać, i to bardzo jasno widać, że Bóg nienawidzi czegoś takiego, takich podobizn, takich malunków czy figurek. W Księdze Psalmów, jest to Psalm sto piętnasty, są tam takie słowa. Nasz Bóg jest w niebie, czyni wszystko, co zechce. Ich bożki to srebro i złoto, robota rąk ludzkich. Mają usta, ale nie mówią. Oczy mają, ale nie widzą. Mają uszy, ale nie słyszą. Nozdrza mają, ale nie czują zapachu. Mają ręce, lecz nie dotykają. Nogi mają, ale nie chodzą. Gardłem swoim nie wydają głosu. Do nich są podobni ci, którzy je robią, i każdy, który im ufa. I tutaj jest kolejne potwierdzenie na to, jak bardzo złymi są takie podobizny w oczach Bożych. Bóg identyfikuje je z bożkami tych, którzy ich kultywują, którzy ich czczą. I nie ma się co dziwić, bo jeżeli ktoś bardziej ufa bożkom niż Bogu samemu, no to w jakim miejscu on może się znajdować? Jak nikłe może być jego życie duchowe? W księdze Izajasza w czterdziestym czwartym rozdziale też są słowa, które jednoznacznie określają Bożą postawę względem takich właśnie bożków. Wytwórcy rzeźbionych posągów są niczym, a ich piękne dzieła nic im nie pomogą. Oni sami sobie są świadkami, że nic nie widzą ani nie rozumieją, ku swemu zawstydzeniu. Kto utworzył Boga i odlewał posąg, który nie przynosi żadnego pożytku? Oto wszyscy jego towarzysze będą zawstydzeni. Rzemieślnicy są tylko ludźmi. Niech się zbiorą wszyscy i niech staną. Przelęknąć się muszą i razem będą zawstydzeni. Kowal kleszczami pracuje przy węglu, młotami kształtuje posąg i wykonuje go siłą swoich ramion. Aż z głodu jego siły opadają. Wody nie pije i omdlewa. Cieśla zaś rozciąga sznur, wyznacza farbowanym sznurem, ciosa toporem, zaznacza go cyrklem i wykonuje go na podobieństwo człowieka, na podobieństwo pięknego człowieka, aby pozostawał w domu. Narąbie sobie cedrów i bierze cyprys i dąb lub to, co jest najsilniejsze spośród drzew leśnych. Wsadzi jesion, który rośnie dzięki deszczom. Wtedy służy to człowiekowi na opał. Bierze z tego, aby się ogrzać. Także roznieca ogień, aby upiec chleb. Ponadto robi sobie Boga i oddaje mu pokłon. Czyni z tego posąg i pada przed nim. Część tego spala w ogniu, przy drugiej części je mięso. Przyrządza pieczeń i syci się. Także grzeje się i mówi: ach, jak mi ciepło, widziałem ogień. A z reszty tego czyni Boga, swój posąg. Pada przed nim, oddaje mu pokłon i modli się do niego, mówiąc: ratuj mnie, bo Ty jesteś moim Bogiem. Nie wiedzą ani nie rozumieją, bo Bóg zaślepił ich oczy, aby nie widzieli, i ich serca, aby nie rozumieli. I nie rozważają tego w swoim sercu, nie mają wiedzy ani rozumu, by powiedzieć: część tego spaliłem w ogniu, a na węglu z tego wypiekłem chleb, upiekłem mięso i najadłem się. Czyż z reszty tego mam uczynić coś obrzydliwego? Czyż mam padać przed klocem drzewa? Taki się karmi popiołem. Jego zwiedzione serce wprowadziło go w błąd, także nie może wybawić swojej duszy, ani powiedzieć, czyż nie jest fałszem to, co znajduje się w mojej prawicy? I tutaj kolejny raz bardzo jasno widać, jak w oczach Bożych wygląda praca człowieka nad stworzeniem takiego bałwana, takiego bożka, bo ludzie padający przed kimś takim, którego wyrzeźbili, to jest posążek bez ducha, bez niczego.
I ludzie padają przed Nim i to się Bogu nie podoba. Więc nie ma co się dziwić, że takie podejście Boga do wytwórców bałwanów, do samych tych bałwanów, no jest niestety niefajne i ludzie, oni sami nie widzą, że są pod przekleństwem, bo Bóg się nie będzie przyznawał do kogoś, kto robi wszystko na przekór Jemu. Tym samym przez swoje prawa Bóg chce człowieka chronić, bo to nie jest tak, że Bóg chce człowieka uciskać, Bóg chce człowieka chronić, bo On doskonale wie, co się z człowiekiem będzie stało, kiedy będzie się oddawał wielobóstwu. Bo albo cześć oddaje się Bogu, albo cześć oddaje się innym bogom, a nie można z jednej strony wielbić Boga, a z drugiej strony wielbić kogoś innego, aniżeli On sam. Bo jak Pan Jezus powiedział, nie można dwom panom służyć, bo albo jednego się będzie nienawidzić, a drugiego miłować. I to jest właśnie prawda, i to jest prawda, która już była w Starym Testamencie, i dlatego Bóg powiedział, że nie chce, żeby wielbić kogoś innego, aniżeli On sam. Tak, On jest Bogiem zazdrosnym, ale dlatego, że On wszystko stworzył, On ma prawo do nas, do ludzi, zresztą On do wszystkiego ma prawo, przecież to wszystko wyszło spod Jego ręki, a ludzie, oddając się komuś innemu, dopuszczają się właśnie, tak jak powiedziałem, użyłem ostatnio tego słowa, duchowemu cudzołóstwu. To właśnie ma miejsce podczas modlitwy do patronów, podczas modlitw maryjnych. Przecież Maryja oszukuje ludzi, zwodzi ich, że objawia się komuś, pokaże mu jakiś cud, jakiś znak i ludzie właśnie za nią idą, a przecież mają wolę Bożą pod ręką. Przecież każdy ma dzisiaj Biblię w domu, chociaż mało ludzi ją czyta. Jednakże ma pełną wiedzę o Bogu, jaką Bóg zechciał dać człowiekowi, objawić człowiekowi, bo oczywiście Bóg jest niezmierzoną istotą i nie da się o nim wiedzieć wszystkiego, ale to, co człowiek powinien o nim wiedzieć, to ma na kartach Biblii. I choćby to był nie wiadomo jaki przekład biblijny, to tam jest Bóg ukazany w taki sam sposób. O Bogu, co należy wiedzieć, wszystko jest pod ręką. Jego wola dla człowieka. Wszystko człowiek ma w zasięgu ręki, tylko że natura ludzka jest taka, że zawsze mu mało. Chce czegoś więcej, chce więcej doświadczeń, chce więcej wiedzy, żeby wiedzieć coś jeszcze takiego, co nie tylko, że nie ma tego w Biblii, ale też jest wartościowsze od tego, co jest w Biblii. Taka właśnie ludzka natura. Tyle tylko, że nauki biblijne są proste i łatwe, wystarczające dla człowieka od najmniejszego do największego, od najgłupszego do najmądrzejszego, bo Bóg chce, żeby wszyscy ludzie byli zbawieni i to, co jest w Biblii, to do tego właśnie wystarczy. Ale jak powtarzam, ludzie niestety oddalają się od Boga, szukają jakichś wow, jakichś, jakichś dziwnych cudów i dlatego sobie natworzyli bożków. Głównie Maryja jest takim problemem dzisiaj, bo Pod nią podszywa się oczywiście szatan. Ludzie tego nie widzą, bo robi jakieś cuda, pomaga ludziom, ale owoce tej pomocy Maryi trzeba obserwować z dystansu. Na dłuższą metę te owoce się pokazują. Robi sporo takich fajnych, dobrych rzeczy, wydawałoby się, ale na dłuższą metę wynik jest taki, że ona ciągnie ludzi za sobą, ciągnie ludzi do siebie, nakazuje robić to, co ona sama mówi. Ona głosi inną Ewangelię niż ta, którą głosili apostołowie w czasach Jezusa. I tu jest ten właśnie niedobry, zgniły owoc. Maryjka pokazuje się w koronie z rozpostartymi rękami, jednakże tam jest ciemność. Porzucając Boga, co katolicy zrobili już od bardzo dawna, robią tak. Dawno temu porzucili Boga na rzecz jakichś bożków, zmarłych ludzi, patronów, na rzecz Maryi, na rzecz niebiblijnych doktryn, bo katolickie doktryny w większości są niebiblijne, są Bogu przeciwne. Katolicy to porzucili, a teraz się dziwią, dlaczego się im nie wiedzie, dlaczego naród polski jest uciskany, oszukiwany i okradany. No ale czy z tego może wyjść coś dobrego, kiedy, jak napisał apostoł Paweł w liście do Rzymian, ludzie porzucili Bożą chwałę na rzecz człowieka, jego zamysłów? No nic z tego dobrego być nie może, bo jeśli porzuci się Boga, Jego wolę, On nie będzie za człowiekiem się uganiał. Nie, jak człowiek od Niego odchodzi, to on, on będzie czekał na Niego, ale sam za Nim gonił nie będzie. A w życiu człowieka no będzie się dziać właśnie to, co się dzieje teraz. Wojny, różne inne nieszczęścia, prześladowania. Wielu z takich rzeczy można by było uniknąć, gdyby naród polski, zresztą nie mówię, że tylko naród polski, bo wiele narodów świata robi podobnie, na pewno wszystkie narody katolickie, wiele można by było z tego uniknąć, gdyby człowiek od Boga się nie oddalał. Polska jest krajem pogańskim, dlatego że czytając Biblię, tam dokładnie jest opisane, jacy ludzie są poganami, jacy ludzie mogą należeć do narodu Bożego, a Polska nie należy. Może jednostki tak, ale co z tego, jak cała Polska jest przyżarta katolicyzmem, cała Polska jest przyżarta wiarą rzymską, która bazuje przecież na starych wierzeniach rzymskich, na wielobóstwie, na Bogu Słońcu, na tych wszystkich upadłych bożkach. I dopóki coś się w Polsce nie zmieni, a jak na razie to nie widać, ażeby to kiedykolwiek miało się stać, dopóty będzie się w Polsce działo źle, a może nawet jeszcze gorzej. Ludzie myślą, że Polska ocaleje, bo Maryja twierdzi, że Polska ocaleje. Ona oszukuje ludzi, twierdząc, że Polska ocaleje, kiedy będzie się trzymać jej.
Ale według prawa Bożego Polska nie ocaleje. Polska jest narodem pogańskim, a Kościół rzymskokatolicki, jako że jest oddalony od Słowa Bożego, jest po prostu sektą. Tylko że nikt tego nie widzi. Jedni zauważają, starają się szukać Boga gdzie indziej. Oczywiście, super. Inni katolicy nie chcą, bo się boją. Inni nie widzą sensu poza Kościołem rzymskokatolickim, bo tam wszystko jest przyjemne. Tam nie ma Ewangelii, ale Kościół rzymski twierdzi, że tam jest Ewangelia, że tam jest zbawienie i tak dalej, i tak dalej. Więc ludzie się go trzymają, bo myślą, że będą zbawieni bardzo łatwo, nie muszą swojego życia zmieniać w ogóle. Tak wiem, bo ja to widziałem na własne oczy. Ładne śpiewy, ładne modlitwy, barwne, wszystko się dobrze dzieje, ale dopóki się człowiekowi dzieje dobrze, no to wydaje się mu, że jest dobrze, ale jeżeli się pojawia problem, to szuka, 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 ale katolicyzm nie daje odpowiedzi na ten problem, nie daje mu jakiejś tam ulgi. I dlatego wszystkie inne wiary, które nie są tożsame z wiarą katolicką, są przez katolików nazywane sektami, odstępcami, których pasowałoby tak jak w średniowieczu palić na stosie. Ja wiem o tym, bo widziałem, że do dzisiaj ludzie, którzy są silnie związani z Kościołem katolickim, wszystko co jest niekatolickie, wszystko to jest potępiane. I gdyby faktycznie czasy tej starej sprawiedliwości, sprawiedliwości w cudzysłowie, wróciły, to dalej by się paliły stosy, dalej by byli ludzie mordowani. I ja do końca nie jestem pewien, być może są niektórzy mordowani w imię wiary katolickiej, po cichu, nikt o tym bardzo nie mówi. Nie wiem, może tak jest, ale jest to bardzo złe wyjście. I dlatego polecam albo podążanie za Jezusem Chrystusem, albo w ogóle można sobie dać spokój ze wszystkim, bo to szkoda chodzić do kościoła, dawać na składkę, czyli tym samym płacić komuś za to, że głosi kłamstwa. Jest to bardzo nie w porządku, ale można sobie po prostu dać ten spokój, bo sumienie w Kościele Rzymskim jest uspokajane tylko na chwilę. Po niedługim czasie, po spowiedzi, wracają stare grzechy, życie ludzkie w ogóle nie jest odmienione, wracają te same problemy, znowu wracają do tego kościoła ludzie i znowu, i znowu, i znowu, i później na składkę, na składkę. Ja rozumiem, że trzeba ludziom pomagać, oczywiście, ale płacić za msze, które są całkowicie niebiblijne, są Bogu przeciwne, są przeciwne ofierze Jezusa Chrystusa, to jest właśnie bardzo nie w porządku. Proszę sobie samemu pomyśleć, przestudiować Biblię, sprawdzić to, co się dzieje, czy to jest zgodne z Biblią. Oczywiście wyjdzie od razu, że nie jest zgodne z Biblią, tylko proszę sobie to wziąć do serca, bo Tak długo tak nie będzie. Jest źle w tym momencie, ale będzie jeszcze gorzej, bo o tym mówią proroctwa. Mamy w tym momencie przed oczami na Facebooku taki obrazek maryjny, figura Maryi betonowa i takie napisy na, co, na całej tej grafice. Zawierz wszystkie sprawy, duże i małe, mojej niepokalanej matce. Rzekomo Pan Jezus mówi, wypowiada te słowa, aby zawierzyć jej, jej właśnie sprawy swoje. To jest straszne bluźnierstwo i to właśnie udostępnia człowiek, który macie rzekomo za chrześcijanina. On jest w tej sekcie Święty Kościół Katolicki, co ona jest na Facebooku i naprawdę aż się płakać chce, jak się to widzi. Nie wolno się zawierzać nikomu innemu, jak tylko Bogu. Żadnej niepokalanej matce Jezusa nie. Jezus w życiu by tych słów nie wypowiedział. On nawet karcił delikatnie ludzi, którzy kiedy on tam jeszcze mieszkał w Jerozolimie, kiedy oni chcieli uwielbiać jego matkę za to, że go nosiła pod sercem, za to, że to urodziła. Nie powiem, że to nie jest w pewnym sensie takie sprawiedliwe się może wydawać. Oczywiście, no fajnie, fajnie, że ta osoba coś takiego zrobiła dla, dla ludzi, ale Pan Jezus nie chciał umniejszać swojej matce. On chciał podkreślić to, że najważniejszy jest Bóg i uwielbienie należy się tylko Bogu. A On doskonale wiedział, co się może dziać później. I faktycznie to się stało, to się dzieje i to się dziać będzie chyba nawet do końca świata, że właśnie powstało to, co właśnie powstało. I dlatego Bóg już od samego początku brzydził się, odcinał się od tych przeklętych, bo to są przeklęte, od tych przeklętych bałwanów, podobizn, figurek i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Przecież Izraelici jeszcze za czasów Starego Testamentu, oni też się tego dopuszczali, też stawiali przy drogach takie właśnie jakieś figurki, jakichś takich bożków, Królowej Niebios i tak dalej, i tak dalej. Przecież Królowa Niebios, mimo że teraz Maryja jest nią nazywana, to Królowa Niebios była potępiana przez Boga jako pogańska bogini, po prostu pogaństwo. Ono już wtedy się wywodziło z Izraela, było na całym świecie, przecież Babilon i tak dalej, i tak dalej. I dalej to trwa, a Kościół rzymski jeszcze dolewa oliwy do ognia, podsyca to wszystko, co jest niegodziwe w oczach Boga, mimo że wszystko w Watykanie wygląda ładnie, pięknie, malunki, obrazy i tak dalej, ale to tylko kusi oczy, dlatego że ludzkie serce jest zwodnicze. Tak jak serce może zwodzić innych, zwodzić człowieka, tak samo wszystko, co się dzieje na świecie, a jest przez diabła dyktowane, też zwodzi serce ludzkie. I dlatego dzieje się tak, jak się dzieje, a będzie po prostu jeszcze gorzej. I raczej przed tym ratunku nie będzie. Jedynym ratunkiem jest Jezus Chrystus.
Do Niego się trzeba nawracać i z Nim mieć relacje. Odrzucić te wszystkie bożki, obrazy i tak dalej, i tak dalej, bo jeśli ktoś odstępuje od Boga, trzyma się od Niego z daleka, to z tego nic dobrego już nie wyjdzie. Jedynym pewnikiem jest Słowo Boże, czyli Biblia. Wystarczy się trzymać jej. Nie słuchać takich głupot, że ktoś mówi, iż Biblia to za mało, liczy się jeszcze tradycja. Nie. Jeżeli tradycja nie wynika z Biblii, to ona nie ma wartości. Przecież apostoł Jan, apostoł Paweł dokładnie mówili, ażeby trzymać się tego, co jest podyktowane Słowem Bożym, co jest napisane w drugim liście Jana, w pierwszym rozdziale są takie słowa. Każdy, kto wykracza poza naukę Chrystusa, a nie pozostaje w niej, ten nie ma Boga. Kto pozostaje w nauce Chrystusa, ten ma i Ojca, i Syna. I to są bardzo ważne słowa. Nie wolno wykraczać poza naukę Chrystusa. Żadna tradycja, tylko Biblia. Błogosławię wszystkich. Ewangelist Dawid.